Cytując klasykę, zima jest, to ma być zimno i jest to okres, gdzie dużo, dużo częściej chorujemy. Więc teraz pogadajmy co nieco o profilaktyce i najlepszym sposobie, jak to sprawdzić, czyli o badaniach krwi. Diagnostyka ludzkiego ciała to temat bardzo, bardzo szeroki, ale coś, co każdy moim zdaniem powinien znać, wiedzieć i rozumieć, to umiejętność czytania podstawowych badań krwi, czyli wgląd w siebie, ale nie taki, wiecie, duchowy i tak dalej, że musicie mieć siódmy dan w origami i czwarty pas fioletowego smoka w jodze, tylko to, że biorąc kartkę, na której macie wydruk, gdzie jest opisane, ile macie czerwonych, białych krwinek, jak rozkłada się wasz profil lipidowy, w jakich wartościach są hormony, będziecie wiedzieć, czy jesteście w dobrym zdrowiu, czy jednak niestety, ale trzeba by co nieco tutaj podreperować. Punkt pierwszy, morfologia krwi. Czytajcie podstawowy obraz tego, jak życiodajny sok, który płynie przez żyły, w jakim jest stanie, czy jest dobrej jakości, czy jest kiepskiej jakości. Trzy rzeczy, na które trzeba na pewno zwrócić uwagę, to poziom czerwonych krwinek, czyli R B C, Red Blood Cells z angielskiego, czyli coś, co będzie mówić nam o tym, jak nasze ciało sprytnie może działać, jeśli chodzi o poziom energii, dostarczanie tlenu, tym samym podtrzymywanie funkcji życiowych i ogólnie rzecz biorąc to, czy będziemy pełni werwy, energiczni, czy będziemy anemikami, czyli choroba, która, anemia, która właśnie jest spowodowana niskim poziomem czerwonych krwinek, niskim poziomem żelaza i idącym za tym po prostu gorszym transportem tlenu oraz słabszym metabolizmem. Drugi punkt, czyli białe krwinki, W B C, White Blood Cells, czyli frakcja, która będzie odpowiadać między innymi za działanie naszego układu odpornościowego. W momencie, kiedy robicie badania i widzicie, że są one podwyższone, od razu znaczy to, że niestety, ale coś jest nie halo. I teraz należy poszukać nieco głębiej. Czy jest to kwestia tego, że cieknie mi z nosa, czy jest to kwestia tego, że mam na przykład zepsutego zęba albo miałem niedawno wyrywaną ósemkę. Wszystkie tego typu rzeczy będą wpływały na to, że poziom białych krwinek będzie się podnosić. Kolejny z elementów, na który warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o podstawową morfologię, to hematokryt, czyli poziom gęstości i lepkości całego płynu, który mamy, innymi słowy, jak dobrze jest on transportowany. I na to bardzo mocno będzie wpływać poziom wody, jaki, że tak powiem, wtłaczacie do siebie, tak żeby płynu zewnątrzkomórkowego było na tyle dużo, że osocze, które płynie przez żyły, jest wystarczająco płynne, lekkie i może dojść tam wszędzie, gdzie trzeba, z odpowiednią szybkością. Przykładowo osoby, które są odwodnione, będą miały bardzo wysoki hematokryt, czyli krew będzie gęsta i lepka, jak i również osoby, które używają choćby środków wspomagania androgennego, anabolicznego.
Trenbolon, Testosteron, metanabol, hormon wzrostu.
Wypierdalaj, wypierdalaj z sali.
Również będą miały wysoki hematokryt, ponieważ ilość czerwonych krwinek oraz innych elementów morfotycznych krwi po spożyciu, przyjęciu, że tak powiem, tego typu rzeczy będzie znacznie wyższa niż jest to możliwe normalnie.
Oh my God!
Kolejny z elementów, który należy sprawdzić i to kluczowy, jest poziom glukozy we krwi i to na czczo. Dlaczego? Poziom cukru we krwi świadczy o tym, jak dobrze nasz organizm radzi sobie z tym, jakie mogą być potencjalne stany zapalne oraz z tym, jak wykorzystujemy energię, którą pozyskujemy ze spożytego pokarmu. Część pierwsza, czyli stany zapalne, które są potencjalne. Każdy z Was wie, co dzieje się z mięsem, które kładziemy na patelni, tak? Innymi słowy, jest ono na początku, nie wiem, różowe, czy czerwone, czy bardziej białe, ale jeśli poleży trochę dłużej na wysokiej temperaturze, zaczyna robić się brązowe, a potem czarne. Innymi słowy, przechodzi przez proces karmelizacji, czyli zaczynają ścinać się wszystkie cukry, które są w błonach komórkowych i dochodzi do właśnie tego efektu. Bardzo podobna rzecz dzieje się z naszymi naczyniami krwionośnymi od środka, jeśli mamy zbyt wysoki poziom glukozy, czyli to wszystko, co jest w nas, będzie powodować później, że niestety te żyły są bardziej kruche i zarazem też ich ścianki nie są gładkie, czyli wszystko, co może prowadzić do zakrzepicy, miażdżycy i innych tego typu elementów, będzie wynikało z tego, że mam zbyt wysoki poziom cukru we krwi w połączeniu jeszcze z innymi elementami. Druga rzecz, jeśli mam wystarczająco dużo masy mięśniowej oraz ruchu w ciągu dnia, nie powinienem mieć wyższego poziomu jak dziewięćdziesiąt, powiedzmy, na czczo. Możemy tu jeszcze zwrócić uwagę na higienę badań, czyli o jakiej porze dnia są robione te badania, co było jedzone dzień wcześniej oraz generalnie to, czy mieliśmy na przykład wysiłek poprzedniego dnia, czy nie. Nie powinniśmy mieć, tak żeby wyniki nie były zakłamane, ale wracając do meritum, jeśli dobrze funkcjonuje wasz metabolizm, jeśli chodzi o glukozę, tarczycę i to, że macie dosyć dużo masy mięśniowej, nie powinno wasza glukoza przekraczać dziewięćdziesięciu punktów. I teraz każdy punkt powyżej tego będzie procentowo ciągnął was w górę do y, możliwego dostania, utrzymania stanu, który będzie nazywany insulinoopornością. Jest to oczywiście w połączeniu z kilkoma innymi czynnikami, ale tutaj jak najbardziej spróbuję to uprościć. Więc patrząc na to, możemy śmiało wywnioskować, czy A. dobrze się żywimy, B. mamy odpowiednią ilość ruchu i tym samym jaka będzie nasza predyspozycja na dalsze poczynania, jeśli chodzi o zdrowie. O chorobach cywilizacyjnych możemy pogadać sobie później, bo jest to bardzo złożony temat, aczkolwiek rozwiązanie moim zdaniem jest mega, mega proste. Wymaga tylko jednego – chęci, ale to już nie o tym mówimy.
Skupmy się na bieżącym temacie. Kolejny aspekt, na który musicie mieć baczenie, to lipidogram. Lipidogram, czyli rozkład elementów y, związanych z tłuszczami, które znajdują się u nas we krwi. I teraz wbrew popularnej opinii, to co jecie, czytajcie tłuszcze, one nie będą wpływać na poziom cholesterolu, który macie we krwi, tylko raczej w drugą stronę. Ilość cukrów, którą spożywacie, patrzcie na to, co powiedziałem o e, wysokim poziomie glukozy we krwi, będzie wpływać na to, jak wasze ciało radzi sobie z tego typu elementami, ponieważ cukry będą tutaj bardzo mocno wpływać niestety prozapalnie, właściwie zbyt wysoki poziom cukru i tyle. Lipidogram będziemy rozbijać sobie na frakcję cholesterolu oraz trójglicerydy, czyli te wolne, luźne, latające sobie kawałki tłuszczu, które nasze ciało może używać jako energię. Mamy tutaj dwie proste zależności. Mamy frakcję L D L, czyli lipoproteiny o niskiej gęstości, i H D L, czyli te o wysokiej gęstości. Chcecie mieć więcej H D L niż L D L. To jest pierwsza zależność, o której musicie pamiętać. Druga rzecz to taki poziom H D L, jaki macie, warto, żeby na podobnej wartości były wasze trójglicerydy. I teraz nie będę tu rzucał liczbami, żeby nie wprawiać nikogo w żadne kompleksy, tylko chodzi o to, żebyście trzymali się, powiedzmy, H D L jest osiemdziesiąt i trójglicerydy są siedemdziesiąt trzy, pięć, również osiemdziesiąt. Wszystko będzie ok, nie macie się o co martwić. Nie patrzcie na to, że cholesterol będzie sto dziewięćdziesiąt albo sto dziewięćdziesiąt pięć czy dwieście. Dużo, dużo ważniejsze są tutaj zależności pomiędzy i równowaga tych elementów, aniżeli sumaryczna wartość, jaką macie łącznie. Tak jak elementy morfotyczne związane z metabolizmem, energią, tego co spożywamy, to jest jedna część tego równania. Drugą częścią będą hormony i tak naprawdę cała równowaga układu wewnątrzwydzielniczego, który działa w naszym ciele. Jedną z rzeczy, o której bardzo, bardzo często się mówi, jest tarczyca i jej metabolizm, więc panel tarczycowy również powinien znajdować się, powiedzmy, na każdych badaniach, które będziecie sobie robić. Dlaczego? Jest to bardzo ważny element, który mówi Wam o tym, na przykład dlaczego jest Wam zimno, albo dlaczego nie możecie zgubić tych ostatnich pięciu kilogramów i ciągle się pocicie. Więc elementy takie jak nadczynność, niedoczynność tarczycy można łatwo wyłapać właśnie z różnic bądź równowagi hormonów, które mamy pod tym względem. I teraz macie tam trzy rzeczy, czyli T S H, F T trzy i F T cztery. Te będą wpływać na siebie na zasadzie takiej. T S H jest regulatorem aktywności i tak naprawdę nie jest to hormon tarczycy, tylko przysadki i podwzgórza. Dalej mamy F T trzy, trójjodotreoninę i mamy F T cztery, czyli wolną tyroksynę. F T cztery to jest forma nieaktywna, F T trzy to jest forma aktywna hormonu, który już będzie wpływać bezpośrednio na metabolizm glukozy, cukrów, węglowodanów, czyli tego, jak nasze ciało radzi sobie z szybko przetwarzalną energią. Dlatego mając niedoczynność tarczycy, najczęściej ludzie są niestety spuchnięci, grubi, et cetera. Z kolei przy nadczynności Wysuszeni i mają ciągle problem z tym, żeby przybrać na wadze. Tak? Osoby te mogą to załatwić zarówno farmakologicznie, czego nie polecam na początek, a w dużej mierze jesteście w stanie to ogarnąć za pomocą interwencji w styl życia, dietę, ruch i wszystkie rzeczy, które będą tak naprawdę remedium na większość chorób cywilizacyjnych. Idąc dalej torem i tropem hormonów, warto spojrzeć również na hormony płciowe, ponieważ one będą wskazywać na to, czy mamy wysoki poziom energii do życia, libido, chęć do pracy, do treningów i tak dalej, i tak dalej, oraz to, czy rzeczywiście nie mogę zbudować masy mięśniowej, bo takie mam geny, czy po prostu jestem może na przykład zajechany, za mało śpię, za mało jem i przez to mam zbyt niski poziom testosteronu. Dla facetów testosteron będzie podstawą, jeśli chodzi o badania. Jeśli chcecie wchodzić dalej, głębiej, żeby zobaczyć wszystko, jeśli chodzi o to, jak wasze ciało tutaj produkuje i funkcjonuje, musicie sprawdzić jeszcze dwie dodatkowe frakcje, czyli wolny testosteron i dihydrotestosteron. Idąc dalej tym tropem, mamy hormony, które będą powodować, czy są one aktywne, czy nieaktywne, czyli mamy F S H i L H, czyli hormon folikulotropowy i luteinizujący, czyli dwie rzeczy, które działają na połączeniu mózg oraz gonady. Innymi słowy, sprzężenie, które wpływa na to, że ciało chce produkować i tyle. Również ważnym elementem, zwłaszcza no, dla pań to na pewno, ale dla facetów, jeśli chodzi o libido, są elementy związane z żeńską frakcją hormonów, które de facto pochodzą z testosteronu, czyli estrogeny, progesteron i estradiol. Te trzy rzeczy będą tutaj bardzo mocno świadczyć o tym, czy równowaga jest dobra i między innymi dzięki wystarczająco dużemu poziomowi estrogenów będziecie mieli dobrą mineralizację kości. Jeśli będzie to szło zbyt nisko, no to niestety w tym momencie bardzo możliwe, że będą różnego rodzaju przykre rzeczy działy się później. Jeszcze jednym z ważniejszych elementów jest prolaktyna, czyli również hormon, który będzie wpływał na to, jak wasze ciało radzi sobie i z retencją wody, jak i również z skokami nastrojów, jeśli chodzi o napięcie emocjonalne.
Daj kamienia!
Elementem dodatkowym, który każdy pracujący człowiek powinien tak naprawdę sobie sprawdzać, będzie prohormon, czyli witamina D trzy oraz dihydroepialdosteron, czyli D H E A. Innymi słowy, powiedzmy, że wskaźnik hormonu matki, czyli pregnenolonu, czyli tego, jak nasze ciało radzi sobie ze stresem. Te dwa czynniki, jeśli macie na odpowiednio wysokich wartościach, czytajcie witaminę D między czterdzieści a sześćdziesiąt nanogramów na decylitr, decylitr krwi, a D H E A S O cztery, oczywiście im wyżej, tym lepiej, zgodnie z tabelą referencyjną, jaką macie, jeśli chodzi o wartości wiekowe. Tym samym lepiej radzicie sobie z wszystkimi problemami, zobowiązaniami, obowiązkami, obciążeniami, które musi znosić wasze ciało. I nie jest to tylko i wyłącznie stres z pracy, ale kwestie niewysypiania się, złej diety, wpływu środowiska zewnętrznego, jeśli chodzi o choćby zanieczyszczenie powietrza, woda, trening, generalnie każdy aspekt, jaki możecie tutaj wrzucić sobie na tapetę, który będzie wpływał na to, jak przedstawia się wasze ciało od środka, jeśli chodzi o rozmaz krwi, czyli tego tak naprawdę, co napędza nas do życia. Badania te są o tyle istotne, że warto byłoby robić je choćby dwa razy do roku. Nie mówię, żeby robić cały panel, o którym powiedziałem przed chwilą, ponieważ nie oszukujmy się, będzie to na pewno kosztowne, ale podstawowa morfologia już może wskazywać nam na to, że pewne elementy są rozregulowane i dzięki wydatkowi rzędu dwadzieścia pięćdziesiąt złotych raz na pół roku możemy wiedzieć, że trzeba zajrzeć nieco głębiej pod maskę, sprawdzić, co może nie trybić tak jak należy i podjąć ewentualnie niezbędne kroki do tego, żeby postawić się do pionu i rzeczywiście funkcjonować na pełnych obrotach. Mam nadzieję, że nie przynudzałem za bardzo i chciałem nadmienić jedną rzecz, ostatnią, o jakiej tutaj mogę dziś powiedzieć. Czasami sprawdzam statystyki i około trzydzieści procent z oglądających nie są subskrybentami kanału. Dlatego jeśli możecie, kliknijcie ten przycisk, zostawcie jeszcze po sobie polubienie, jeszcze lepiej jak napiszecie komentarz. Będzie to dla mnie bardzo, bardzo dużym plusem, a was to tak naprawdę nic nie kosztuje poza kilkoma sekundami. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego coś wartościowego dla siebie i zaczniecie patrzeć na zdrowie przez pryzmat całościowy, czyli patrzymy nie tylko na to, jak ktoś wygląda z zewnątrz, ale również co siedzi w środku. Dziękuję i do zobaczenia.